Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, jak Wy tam dajecie radę z tymi dwunastoma potrawami? Wszystko idzie dobrze? Mam nadzieję, że jesteście wielcy i dacie radę. W drugi dzień to, co zostało, też trzeba zjeść, a na trzeci dzień będzie: dla kogo ja to gotowałam? Trzeba to dojeść. No i tak co roku. Niektórzy mówią, że kochają jeść, więc jest okazja pokazać swoim miłość do jedzenia. Niektórzy żyją, żeby jeść, a niektórzy jedzą, żeby żyć. Każdy ma wybór. <laughs> U mnie dobry nastrój, po prostu cieszę się. Cieszę się, bo ja ani wczoraj nie rozmawiałam z nikim, ani dzisiaj, ani mam zamiar jutro rozmawiać. Dzisiaj tylko wam nagrywam film. Może słyszycie, że w kominku trzeszczy drzewo. Jestem w ciszy i w spokoju. U mnie wczoraj było mnóstwo śniegu. Tak, mnóstwo śniegu. A dzisiaj deszcz. I wczoraj, dzisiaj byłam w lesie i ja tak spędzam czas sama ze sobą. Ale to nie znaczy, że wszyscy powinni tak robić. Absolutnie nie. Każdy wybiera swoją drogę i każdy wybiera, jak spędzać dzień przeżyty. Nie ma znaczenia, czy to jest święto, czy nie święto. Ci, którzy składali mi życzenia tam es em esami, mailowo i jeszcze w różny sposób, wszystkiego dobrego na święta, ja odpisywałam, ja mam święta na co dzień, a wy dwa razy na rok. A teraz, moi drodzy, będzie przekaz od sił wyższych. A później ja od siebie dodam do tego przekazu. Więc zaczynamy. Cieszymy się, że w tych chwilach możemy Cię dotknąć i być w kontakcie. Przyszliśmy, aby każdy z Was dojrzał w duchu. Wiesz, że wysokie częstotliwości przestrzeni dają rozwój, a niskie częstotliwości ściągają w dół. Wiem, że te proste prawdy mogą zmienić życie, ale dlaczego ludzie tego nie robią? Wiele idzie wiary człowieka i on chce natychmiast zdobyć to, czego chce. Odkryjmy sekret. Wszechświat tak nie działa.
Działa zupełnie inaczej. Widzi i wyczuwa impulsy wysokich częstotliwości i wysyła do nich jeszcze więcej takich samych. Prawo podobne przyciąga podobne. Jeśli ktoś się raduje, w jego życiu pojawia się jeszcze więcej wydarzeń, dzięki którym będzie się radował. Tak trudno jest umysłowi ludzkiemu zrozumieć prostą rzecz, o której powiedział wam już jeden z największych nauczycieli Ziemi. Mówił: bądźcie jak dzieci. Włożył te słowa dużo miłości i mądrości. Do tej pory bardzo trudno było w pełni wielu to zrozumieć. Gdyby człowiek zachował się jako dziecko w stosunku do swoich pragnień i cieszył się na każdym kroku w kierunku ich spełnienia, wówczas wszystko potoczyło się inaczej, znacznie łatwiej i szybciej, a co najważniejsze, z miłością. Mówimy o tym, że ważne jest, aby zachować radość w sobie. To łatwe, ale trudne do rozpoczęcia. Umysł uwielbia od czasu do czasu pomieszać pewne rzeczy. Możesz zagrać z nim w grę, co jest dobre, a co złe. Po godzinie twój umysł nie może znaleźć odpowiednich argumentów swojej słuszności. Wydaje się, że machnie na ciebie ręką i powie: rób co chcesz. Dość łatwo osiągnąć stan, w którym umysł nie ingeruje w bieg wydarzeń. Wystarczy myśleć irracjonalnie. W takim przypadku będziesz miał nieszablonowe myślenie, co oznacza, że będziesz bardziej zbliżony do stanu jako dzieci. Dzieci grają w swoją grę, ale grają na pewnych obrotach. Wizualizują, żyją, czują to, co grają. Dlatego łatwo jest im robić to, co oni robią. Mówimy, radujcie się, a ono pomoże wam w spełnieniu swoich pragnień. To takie proste radować się. Taki piękny przekaz, naprawdę, i radosny, i mądry, i prosty. Prosty jak prawda. Prawda zawsze jest prosta. Tylko człowiek komplikuje sobie tą prawdę. A ja chcę wam powiedzieć o pewnej rzeczy. Kiedyś prowadziłam konsultację. Pani była wykładowcą.
Z tego, co ja zrozumiałam, na uniwersytecie, na studiach gdzieś, nie nauczycielem, tylko wykładowcą. I konsultacja trwała godzinę czasu. Ja rozmawiałam z taką poważną osobą. Wibracja jej głosu była taka powaga. Ja by powiedziała też smutek. I kiedy konsultacja dochodziła do końca, zapytałam, ile ona ma lat. Okazało się, że ona o dwa lata ode mnie młodsza. To nie jest duża różnica. Można powiedzieć, moja rówieśniczka. I ja zadałam jej pytanie, dlaczego pani jest taka poważna? A ona powiedziała, że całe życie mąż mówił, że jesteś wykładowcą i nie wypada wygłupiać się. I mówi, że nawet kiedy wnukowie przychodzą do nich do domu, to przy mężu ona nie może, bo nie wypada wykładowcy wygłupiać się. I to było dla mnie nie to, że dziwne, a ja by powiedziała przerażające. Człowiek nie może sam siebie wyrazić. I ona do mnie mówi, kiedy ja panią słucham, to ja zazdroszczę pani radości. Ja mówię, to dlaczego pani nie pozwala sobie być takim dzieckiem? Bo nie wypada osobie z tytułem wygłupiać się. Rozumiecie, jakie stereotypy to same te kajdany, stereotypy, które ograniczają człowieka. A mnie nic nie ogranicza. Jestem zawsze sobą i wszędzie. Ja mogę powiedzieć to, co czuję, to, co myślę. Przecież dzieci nigdy nie myślą, czy spodoba się dorosłym to, co oni mówią i jak oni siebie wyrażają. Oni po prostu wyrażają siebie z całego serca. Wy, moi drodzy, starsza młodzież, wy sami siebie ograniczyliście. Wy sami narzuciliście sobie tą powagę. I zapomnieliście, że jesteście dziećmi Boga. Zawsze nie ma znaczenia w jakim wieku. Więc przywracajcie sobie tą radość życia, tą dziecięcą radość, bezpośredniość dziecięcą. Mądre dorosłe osoby nigdy nie będą głupot gadać, a będą mówić mądre rzeczy, płynące z samego serca. Z wami była Irina.